Zostajesz wygnany na ziemię. Jesteś bardzo złym demonem.
Ojej, serio?
Tak jest, Pimpek, musisz przestraszyć pięć ludzi.
Jeju, no pewnie jestem takim strasznym demonem, widzisz to, Pimpek?
Co tobie się stało? Nie, czemu ty jesteś taki zły?
O tak, Pimpek, i zostałem zesłany na ziemię, żeby przestraszyć ludzi. Tutaj mam pierwszy pokój, a żeby odblokować kolejne, muszę przestraszyć pierwszą osobę tutaj.
Nie uda ci się na pewno, ja na to nie pozwolę!
Chwileczkę, jestem w jakimś pokoju. Czy to jest pokój jakiegoś dzieciaczka, widzisz to?
O nie, biedaczek, proszę nie przestrasz go!
Tak, i tutaj na górze pisze cel, prze przestrasz śpiącego dzieciaczka. O ja, no dobra, ja idę po dywanie i patrz, co on robi. On sobie w coś gra chyba na telefonie.
Ty go chyba nie chcesz przestraszyć, co? On się ciebie będzie bardzo bał!
Tak, muszę go przestraszyć, Pimpek, poczekaj, co mogę zrobić? Jest tutaj jakiś ogień na przykład, albo jakaś kartka papieru. O, co mogę zrobić? Bo, tak, straszę cię!
Ale słabe, o co tutaj chodzi?
Em, bu?
Ty mnie próbujesz przestraszyć, naprawdę?
E, no tak, jestem takim demonem.
Stary, ja się w ogóle ciebie nie boję!
Serio, nie przestraszyłeś się?
No mówię ci, nieważne, idę spać!
Co te dziecko się nie przestraszyło takiego demona? Nie no, widzowie, jestem słabym tutaj demonem, ale chwileczkę, on tutaj mówił mi, że ma pracę domową i może piszę mu tutaj jedynkę, jakby został ze szkoły. Uwaga, wpiszmy mu ją tutaj. I zobaczcie teraz, teraz piszę tutaj F minus, taka ocena, jeden plus jeden równa się trzy, on niby tak napisał. Wezmę mu to do ręki i pokażę, czekajcie, ha ha ha, zaprowadzę to temu dzieciakowi. A masz, to dla ciebie, patrz, dostałeś jedynkę, ja to zmieniłem.
No nie, naprawdę to jest straszne!
Nie wierzysz mi, to zobacz.
<laughs> Czemu dostałem jedynkę?
O tak, widzowie, jesteśmy bardzo złym demonem i te dziecko przestraszyliśmy. No w sumie on się mnie nie przestraszył tylko tej oceny, ale to bardzo dobrze. Teraz, Pimpek, pójdę do drugiego pokoju i przestraszę kolejną osobę.
No co ty robisz? Jeszcze ci nie jest za mało? Co to jest za osoba?
To jest jakiś gamer, patrz, ma tutaj burgirka, jakieś puchary i patrz, jak on wygląda, w ogóle się mnie nie boi. A bum, przestrasz się! I chwileczkę, on w ogóle nic nie mówi, a tutaj ma jakiś komputer. Hmm, może coś z tym zrobimy. Bum, przestraszam cię!
Yo, yo, serio chcesz mnie przestraszyć?
No co, a nie przestraszyłem cię?
W życiu ja się ciebie nie boję!
Skoro w ogóle cię nie przestraszyłem, to wejdę na twój komputer i coś ci tutaj zrobię, hehe, usunę mu Robloxa albo coś takiego. I patrz teraz, usunąłem ci Robloxa.
Jak to? Co? Niemożliwe!
Tak, jestem ja lepszy od ciebie, widzisz to, haha, ty jesteś tak nisko.
<laughs> Jesteś najgorszym demonem, co ty zrobiłeś?
O tak, widzowie, ale przestraszyliśmy go. Dobra, szybko, musimy iść do kolejnej osoby. Będę naprawdę najstraszniejszy. Teraz jest trzeci pokoik, wejdźmy tutaj i chwileczkę. Wow, tu jest bank, chyba będę musiał okraść kogoś. A tu jest jakiś ziomeczek, który jest bardzo dobrze ubrany. Tylko muszę jakoś go przestraszyć. O, jestem demonem!
Ja się ciebie nie boję, jestem szefem mafii i właśnie okradam bank.
Co? On się nawet mnie nie boi, szef mafii? To jest jakiś złoczyńca, jak ja mogę go przestraszyć? W takim razie wiem, co zrobić, może zadzwonię po policję, tak jest, gdzie tutaj jest telefon? On na pewno wtedy się przestraszy. Hu, muszę znaleźć jakiś telefon, czekajcie. Gdzieś tutaj może być jakiś tablet, tak jest, tutaj jest telefon. Halo, halo, policja, proszę przyjechać, tutaj jest jakiś ziomeczek.
Halo, halo, policja, czy ktoś okrada bank?
Tak jest, proszę przyjechać, jestem strasznym demonem i chcę go przestraszyć.
No dobrze, dziękuję za informację, zaraz tam będziemy. O nie, co się Stało? Tam jest policja za drzwiami!
Widzisz, to teraz cię przestraszę. Policja jest za drzwiami, dobra, teraz ją wezmę. I teraz słyszę w tle policję, juhu, przyjechała. Ale dobrze, teraz muszę oczywiście pójść do kolejnego pokoiku i muszę szybko przestraszyć kolejną osobę. Co to jest? To jest jakieś biuro, w którym pracują bardzo różni ludzie. Hmm, kogo mogę tutaj przestraszyć? Czy ktoś tutaj jest? Widzę tutaj kogoś, to jest chyba jakiś szef z tego, co mi się wydaje. Jak ja mogę przestraszyć szefa? A, jestem strasznym demonem.
Oni wszyscy mnie opuścili!
Co, pracownicy?
Nieważne, muszę zarobić teraz więcej pieniędzy, wracam do pracy!
Co? Wraca do pracy, on się mnie nie przestraszył? Dobra, co ja mam zrobić? Może ukradnę wszystkie jego pieniądze z sejfu, skoro on tak bardzo ceni sobie kasę. Tak jest, hehehe, Luczek demonik idzie oczywiście, gdzie on tylko ma swój sejf. Muszę się bardzo dobrze rozglądnąć. Tutaj jest jakiś wielki sejf. Dobra, teraz będę go otwierać, patrzcie to. W tym momencie tak jest, biorę całą kasę. Ile tutaj jest banknotów w środku? Ukradłem ci całą kasę!
Nie, co, jak to? To były moje wszystkie pieniądze! <laughs>
O tak, przestraszyliśmy tego ziomeczka, świetnie, idziemy do kolejnej osoby. I teraz jest ostatni pokój, będę najlepszym demonkiem. I tutaj jesteśmy w jakimś pokoju. Hmm, czy tutaj jest jakaś osoba? Co tutaj się dzieje? Tu jest jakiś ziomeczek. On ma jakąś swoją grę w Robloxie. Dobra, muszę z nim pogadać, bo przestraszam cię.
Co tam, mordeczko, kim ty jesteś?
Jestem strasznym demonem i zniszczę twoją grę.
Jakoś ci nie wierzę, to jest niemożliwe, mam dobre zabezpieczenia.
Hmm, co, zabezpieczenia? Dobra, może się tam wkradnę.
Na pewno ci się nie uda, ty mi nie wyglądasz na hakera, nigdy mnie nie przestraszysz.
Co? Nie przestraszę go? Słyszeliście go? O nie, teraz siadam na jego komputer i mu go skakuję. O tak, dołączam do jego grupy, świetnie. Bez żadnego problemu i zhakuję mu ją, jestem adminem i co ty na to?
Jak ty się włamałeś do mojej grupy, co? Nie zrobisz mi tego! Idź do swojego szefa, który cię zesłał, on cię ukarze!
Co? Za co? Za to, że jestem takim strasznym demonkiem? No nie, dobra, idę, na pewno dostanę wyróżnienie, o tak.
Byłeś bardzo złym demonem, dlatego teraz zostajesz aniołkiem!
Co? Aniołkiem? Ej, ja teraz jestem naprawdę bardzo dobry, co ja byłem taki słaby?
No tak, byłeś mega słabym demonem, więc teraz będziesz pomagać ludziom!
No nie wierzę, zawsze chciałem być demonem, ale w sumie rozumiem cię, bracie, tak jest, panie Boże. Naprawdę teraz zostałem aniołem? Co jest grane? Dobra, muszę teraz pomagać ludziom. O nie, ale jestem bardzo słabym aniołkiem. I teraz wejdę do pierwszego tego portalu, muszę być chyba najlepszym aniołkiem. Dobra, wchodzę tędy i mam nadzieję, że komuś pomogę. Chwileczkę, o, o, czy tutaj jest ten demon? On próbuje kogoś przestraszyć. Nie, ja byłem demonem i nie rób tego!
Ohoho, przestraszę tego złego dzieciaka!
Nie, nie rób tego, naprawdę, ja byłem przed chwilą demonem i to jest niefajne. Dobra, muszę z nim porozmawiać.
O nie, to jest anioł, co jest? Nie dotykaj mnie, ty jesteś zbyt dobry, o!
Muszę cię pokonać, demonku, nie możesz straszyć ludzi. Dobra, musimy znaleźć coś, co pokona tego złego typka. Ja nie wiem, czemu taki byłem, ja w sobie lubię być dobry. Tutaj mamy jakiś dobry przedmiot, który go przestraszy. I musimy go teraz wypędzić, chodź tutaj.
Nie dotykaj mnie, aniole, nie!
Teraz tak bardzo świecę, widzisz to, ale jestem dobry.
O, co to ma być? To jest za mocne!
No i pomogliśmy temu dzieciaczkowi, świetnie, on stąd uciekł, warto być dobrym, widzowie. Dobra, szybko, musimy iść do kolejnego portalu, żeby pomóc kolejnej osobie. Dobra, ja jestem oczywiście najlepszy, uwielbiam być dobry. I chwileczkę, jestem w jakimś pokoju, gdzie jest znowu demon i co, on sobie je jakąś marchewkę?
O miam, miam, chodź tutaj, króliczku, muszę go wybawić, żeby go zjeść!
Co, ty będziesz jadł tego słodkiego króliczka? No nie, on jest taki mały. Nie, widzowie, nie możemy na to pozwolić. W takim razie zadzwonię do Pana Boga i on cię usunie, ty zły typku. O ja, dobra, tutaj jest oczywiście jakiś przycisk, który będę rozmawiał z Panem Bogiem, tak jest. Musimy usunąć tego złego typa. Zgadnij, do kogo zadzwoniłem, do Pana Boga, zaraz cię usunie.
Halo, halo, co to ma być? Idź stąd, demonie!
O tak, i on sobie poszedł, czy wy to widzicie? To było takie dobre, ale pomogliśmy temu malutkiemu króliczkowi. Jesteśmy takimi dobrymi aniołkami. Dobra, wracamy do normalnego świata. Trzeci portal, za chwilę będziemy najlepszym aniołkiem. W sumie fajnie jest być aniołkiem. Dobra, wbijam tutaj. I dobra, co jest teraz? Ej, to jest jakaś stacja komputerowa i znowu jest ten głupi demonik, który próbuje zhakować chyba coś. O nie, odsuń się, nie możesz hakować.
Nie zatrzymasz mnie, jestem demonem hakerem!
Przestań, nie rób tego, naprawdę, nie hakuj!
Nic z tego, nie będziesz mi mówić, co mam robić!
O nie, w takim razie zadzwonię do twojego szefa, do, szefa, do szefa wszystkich demonów i na pewno wtedy będziesz mieć przypał. Dobra, tu jest telefon, dobra, cykamy numerek. Halo, czy to jest pan demon boss?
Tak, to ja, o co chodzi?
Bo ten głupi demon jest bardzo zły i tak źle wykonuje swoją pracę.
O nie, ten straszny demon ma przewalone!
O tak, i teraz na pewno wylecisz z roboty, typku, za to, że hakujesz, ja cię zgłosiłem.
Jak to do mojego szefa żartujesz sobie? Tylko nie to!
I zobaczcie, on zniknął w idealnym momencie. Dobra, to jest takie śmieszne. Okej, teraz nie możemy pozwolić, żeby dalej coś zrobił. Musimy iść do przedostatniego portalu i naprawdę wygrać to wszystko. Jako ten dobry e, aniołek i o, o, o nie, ten demon jest w tym momencie w sklepie i on chce coś ukraść, mi się wydaje. Nie no, ten pracownik bardzo się boi, jaki biedny. Stop, nie rób tego naprawdę.
Teraz okradnę ci cały sklep, co ty tu robisz, aniole?
Będę dzwonić na policję i na pewno teraz cię zabiorą. Dobra, szybko. Tutaj jest sklep alarmowy, zamknij sklep, szybko, walę ten alarm. I w tym momencie policja.
O nie, co się dzieje? Jakiś demon jest, to?
Dobrze, że leci tutaj policja, tak jest. Haha, i co teraz, demonku, teraz będziesz leżał.
Jak to wezwałeś policję? No to spadam na razie!
O tak, i on uciekł sobie, dobra, to jest takie mocne, dobra, szybko uciekamy, pomogliśmy. Ta policja była serio mega mocna, a teraz mamy ostatni portal, żeby być aniołkiem i pomóc komuś. I jesteśmy w jakimś, wow, nie, u kogoś w pokoju i on zniszczył ten demon cały mu komputer, czy wy to widzicie? Ja nie wierzę, monitor jest rozwalony z siekierą jakąś, co to ma być? O, to jest takie przykre, to ja nie chciałbym tak. Co ty robisz, ty głupi demonie, ja jestem aniołkiem i nie mogę ci na to pozwolić.
Rozwaliłem mu cały sprzęt komputerowy!
No nie no, naprawdę, to jest zbyt mocne! Teraz zawołam chomika, który na pewno cię pokona. Haha, ty nawet nie wiesz, jaki to jest chomik, bo to jest chomik od Pana Boga, uwaga! I teraz przyszedł chomik, <laughs> hahaha, o tak!
Bardzo dobrze, udało ci się pokonać wszystkie demony!
Juhu, ale to było dobre!